Wyobraź sobie, że jest późny wieczór. Jesteś w sypialni z kobietą, na której bardzo ci zależy. Atmosfera gęstnieje, czujesz to przyjemne napięcie w powietrzu, to oczekiwanie, które budowało się przez cały dzień. Wszystko wydaje się idealne, światła są przygaszone, a ty czujesz się gotowy. Aż do momentu, gdy następuje ten krytyczny ułamek sekundy. Twoje ciało nagle odmawia posłuszeństwa. Zamiast fali energii czujesz pustkę. To uczucie zimnego potu na plecach, ten ścisk w żołądku i wstyd, którego nie da się opisać żadnymi słowami. Widzisz to lekkie zmieszanie w jej oczach. Może nawet próbę pocieszenia, która boli jeszcze bardziej niż milczenie. Wiem, że wielu z was, którzy mnie teraz słuchają, zna ten scenariusz aż za dobrze. Jako lekarka specjalizująca się w zdrowiu intymnym mężczyzn, widziałam to spojrzenie setki razy w moim gabinecie. Spojrzenie pełne frustracji, lęku o własną męskość i tego niemego pytania, czy to już koniec? Czy jestem zepsuty? Czy jestem już za stary? Chcę ci powiedzieć, zanim przejdziemy dalej, że to nie jest wyrok. To sygnał alarmowy, który wysyła ci twoje ciało. A my dzisiaj nauczymy się ten sygnał nie tylko odczytywać, ale i naprawiać przyczynę problemu u samego źródła. Bez sięgania od razu po chemiczne wspomagacze, które mają listę skutków ubocznych dłuższą niż książka telefoniczna. Musimy zacząć od zrozumienia mechaniki, bo męskość to hydraulika i biochemia, a nie magia. Lubię tłumaczyć to moim pacjentom, używając analogii węża ogrodowego, bo ona idealnie obrazuje to, co dzieje się wewnątrz twoich naczyń krwionośnych. Wyobraź sobie wąż ogrodowy podłączony do kranu. Kiedy wąż jest nowy, elastyczny i czysty w środku, a kran odkręcony na maksa, woda płynie pod ogromnym ciśnieniem. Strumień jest silny, stabilny i możesz nim podlać najdalszy kąt ogrodu. Twoja erekcja działa dokładnie tak samo. Aby do niej doszło, krew musi wpłynąć do ciał jamistych prącia z dużą prędkością i zostać tam zatrzymana pod ciśnieniem. Ale co się dzieje, gdy ten wąż ogrodowy leży na słońcu przez lata? Guma twardnieje, traci elastyczność, a w środku osadza się kamień i brud. Nawet jeśli odkręcisz kran, woda ledwo kapie. To samo dzieje się w twoim organizmie. Z wiekiem, przez stres, złej jakości jedzenie i brak ruchu, twoje tętnice sztywnieją. Śródbłonek, czyli ta delikatna wyściółka wewnątrz twoich naczyń krwionośnych, ulega uszkodzeniu. A to właśnie śródbłonek jest odpowiedzialny za produkcję kluczowego gazu, tlenku azotu, który działa jak ten zawór otwierający przepływ krwi. Bez tlenku azotu naczynia są zaciśnięte, a krew nie może dopłynąć tam, gdzie jest najbardziej potrzebna w kluczowym momencie. I tutaj dochodzimy do rozwiązania, o którym mówiłam w tytule. Obiecałam Ci naturalne paliwo, coś, co jest tanie, dostępne w każdym warzywniaku, a działa z siłą farmakologii, jeśli wiesz, jak to stosować. Wiele osób szuka egzotycznych korzeni z dżungli amazońskiej, ale prawdziwy skarb mamy na wyciągnięcie ręki.
Chociaż potocznie myślimy o tym jako o warzywie, w medycynie naturalnej traktujemy to jako potężny owoc ziemi nasycony energią. Mówię o specyficznej kombinacji soku z surowego buraka wzmocnionego sokiem z cytryny. Być może teraz się krzywisz, bo kojarzysz buraki tylko z dodatkiem do niedzielnego obiadu, ale posłuchaj mnie uważnie, bo to, co powiem, może zmienić twoje życie intymne w ciągu kilku tygodni. Burak to absolutny król azotanów w świecie roślinnym. Kiedy spożywasz te naturalne azotany, twoje ciało w procesie trawienia, zaczynając już od śliny w ustach, przekształca je w ten bezcenny tlenek azotu. To jest dosłownie paliwo rakietowe dla twoich naczyń krwionośnych. To tak, jakbyśmy wzięli ten stary, sztywny wąż ogrodowy i magicznie przywrócili mu elastyczność nowości, rozszerzając jego średnicę dwukrotnie. Jednak jest jeden haczyk, przez który 90% mężczyzn nie widzi efektów, mimo że jedzą buraki. Robią to źle. Gotowanie, pieczenie czy pasteryzowanie zabija większość aktywnego potencjału tego daru natury. Wysoka temperatura degraduje azotany. Aby to zadziałało jak lekarstwo, jak to obiecane paliwo, musisz podejść do tego metodycznie. Przepis jest prosty, ale wymaga precyzji. Potrzebujesz surowego buraka. Wybieraj te średniej wielkości, twarde jak kamień, o ciemnej, intensywnej barwie. Dokładnie go myjesz i obierasz cienko, bo tuż pod skórką jest mnóstwo witamin. Kroisz go na mniejsze kawałki. I teraz najważniejszy moment. Nie możesz go ugotować. Musisz wycisnąć z niego soki życiowe. Używasz do tego wyciskarki wolnoobrotowej lub dobrego blendera, dodając odrobinę wody. Ale sam burak to za mało. Tutaj wchodzi nasz aktywator, czyli cytryna. Dlaczego cytryna jest kluczowa w tym równaniu? Ponieważ witamina C i kwasy zawarte w soku z cytryny działają jak katalizator. One stabilizują tlenek azotu. Sprawiają, że przekształcenie azotanów w formę aktywną zachodzi szybciej i efektywniej, a dodatkowo chronią ten proces przed kwasami w Twoim żołądku. Bez cytryny tracisz połowę potencjału tej mikstury. Więc do szklanki świeżego, krwisto-czerwonego soku z buraka wciskasz sok z połowy cytryny. Mieszasz to i wypijasz. To nie jest napój dla smaku, to jest eliksir funkcjonalny. Smak może być ziemisty, trudny, ale pamiętaj, po co to robisz. Pijesz to dla efektu, który nastąpi później. Kiedy najlepiej pić ten eliksir. Tutaj wielu mężczyzn popełnia błąd, myśląc, że to działa jak niebieska tabletka, którą bierzesz godzinę przed stosunkiem i liczysz na cud. Musisz zrozumieć, że my tutaj nie maskujemy objawów, my odbudowujemy twoją fizjologię. Dlatego ten sok najlepiej pić codziennie rano, na czczo lub około 2 godziny przed planowanym treningiem fizycznym.
Traktuj to jak codzienną suplementację. Twój organizm musi nasycić się azotanami, musi odbudować zapasy tlenku azotu, a to proces, który wymaga regularności, a nie jednorazowych zrywów. Jest jednak jedna absolutnie kluczowa rzecz, o której mało kto mówi, a która może całkowicie zniweczyć twoje starania. Zanim wypijesz ten sok lub zaraz po, pod żadnym pozorem nie używaj silnych antybakteryjnych płynów do płukania ust. Dlaczego? Bo pamiętasz, jak mówiłam, że proces zaczyna się już w ślinie? To dobre bakterie na twoim języku są odpowiedzialne za pierwszą fazę przekształcania azotanów. Jeśli zabijesz je płynem do płukania ust, przerywasz łańcuch reakcji. Pijesz sok, ale on nie zadziała, bo nie ma kto go przetworzyć. To drobny szczegół, ale w medycynie właśnie te detale decydują o sukcesie lub porażce terapii. Muszę cię też uprzedzić o jednej rzeczy, żebyś nie wpadł w panikę. Po rozpoczęciu tej kuracji twój mocz, a czasem i stolec, mogą przybrać czerwonawy odcień. Jako lekarka uspokajam cię, to jest całkowicie normalne zjawisko związane z barwnikami zawartymi w burakach, betaniną. Nie biegnij z tym na SOR, to tylko znak, że system trawienny pracuje i przyswaja to, co mu dostarczyłeś. Skupmy się teraz na tym, kiedy zobaczysz efekty. Jeśli twoje problemy trwają od lat, nie oczekuj, że po jednej szklance staniesz się nastolatkiem. Pierwszy tydzień to czas nasycenia. Możesz poczuć więcej energii ogólnej, mniejsze zmęczenie po pracy, lepszą koncentrację. To znak, że krew zaczyna lepiej krążyć w mózgu i mięśniach. Ale prawdziwa magia dzieje się zazwyczaj w drugim lub trzecim tygodniu regularnego picia. Pierwszym sygnałem, że twoja hydraulika wraca do normy, niekoniecznie będzie super erekcja podczas stosunku, ale powrót porannych wzwodów. To jest ten moment, kiedy moi pacjenci wracają do gabinetu z uśmiechem. Poranny wzwód to naturalny mechanizm serwisowy twojego organizmu, test systemu, który wykonuje ciało podczas fazy snu REM. Jeśli one wracają, to znaczy, że śródbłonek naczyń regeneruje się, że tlenek azotu robi swoją robotę, a krew znowu swobodnie wypełnia ciała jamiste. Kiedy już zauważysz tę zmianę, pewność siebie wróci automatycznie. Przestaniesz bać się zbliżenia, bo będziesz wiedział, że twoje ciało jest gotowe. Pamiętaj jednak, że ten sok to potężne paliwo. Ale nawet najlepsze paliwo nie pomoże, jeśli silnik jest kompletnie zardzewiały z braku ruchu. Dlatego zawsze powtarzam: wypij ten sok i idź na spacer. Zrób kilka przysiadów, ruszaj się. Ruch fizyczny dodatkowo stymuluje wyrzut tlenku azotu. Połączenie azotanów z buraka, witaminy C z cytryny i umiarkowanego ruchu to trójkąt, który jest w stanie cofnąć zegar biologiczny twojej potencji o dobrą dekadę. Na koniec chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Męskość to nie jest coś danego raz na zawsze.
O nią trzeba dbać, tak jak dbasz o swój samochód czy dom. Nie czekaj, aż problem stanie się tak duży, że zniszczy twoją relację i twoje poczucie własnej wartości. Natura dała nam narzędzia, dała nam rozwiązania, które są na wyciągnięcie ręki w zwykłym sklepie warzywnym, a nie tylko w aptece za grubą szybą. To, co ci dzisiaj podałam, ten prosty przepis na sok z buraka i cytryny, to klucz do odzyskania kontroli. Nie odkładaj tego na jutro. Jutro to najczęstsza wymówka, która prowadzi do nic nie robienia. Idź dzisiaj po te buraki. Zrób to dla siebie, dla swojego zdrowia, bo sprawny penis to tak naprawdę papierek lakmusowy zdrowia całego twojego serca i układu krążenia. Zrób to dla kobiety, która czeka na ciebie w sypialni. Odzyskaj tę iskrę, tę pewność w oczach. Wiem, że możesz to zrobić, bo widziałam setki mężczyzn, którzy wyszli z tego dołka, stosując dokładnie te proste, naturalne metody. Zacznij działać. Powodzenia.